Cześć! Jednym z tematów, które muszę poruszyć jako pierwsze na moim wideoblogu, jest temat stereotypów i naszych wyobrażeń o Turcji i Turkach oraz tego, jak się to ma do rzeczywistości. I zanim tutaj przyjechałam, moja rodzina i moi przyjaciele często pytali mnie, czy się nie boję, czy wiem, co robię. Wyciągali z głowy jakieś stare historie sprzed dwudziestu lat o uprowadzeniach Polek przez Turków i różne inne takie historie. I wydaje mi się, że tego typu obawy wiążą się z tym, że naprawdę niewiele wiemy, mieszkając w Polsce, o tym, jak się żyje w Turcji i jacy są Turcy. Przede wszystkim wydaje mi się, że pierwszą, pierwszym błędem jest myślenie o Turkach w kategorii Arabów. Turcja to nie jest kraj arabski, to jest mniej więcej tak, jak Polacy nie są Rosjanami. Oczywiście dla Turka Polak jest znacznie bliższy Rosjaninowi niż, niż on sam. Według niego wyglądamy podobnie, również pijemy wódkę. Na mapie jesteśmy mniej więcej chyba w tym samym miejscu, także połączenie nas wcale nie jest tutaj rzadkością. Natomiast wrzucanie dwóch naszych nacji do tego samego worka jest wielkim nieporozumieniem, tak samo jak porównywanie Turków do Arabów. Oczywiście nam w Polsce wydaje się, że kraje muzułmańskie to jest mniej więcej to samo. Otóż nie jest. Oczywiście w Turcji główną religią jest islam i wpływ tej religii na życie społeczne, życie codzienne jest bardzo duży, jest zdecydowanie większy niż wpływ katolicyzmu na życie Polaków. Wypisałam sobie kilka takich podstawowych błędów, które robimy w kontekście wyobrażeń na temat Turków. Przede wszystkim chusta. Czy kobieta w Turcji musi nosić chustę? Otóż nie musi, nie jest to nigdzie uregulowane prawnie. Jest tak, z tego co wiem, na przykład w Iranie, że kobieta, kiedy nie założy chusty wychodząc z domu, może zapłacić mandat lub ponieść jakąś inną karę. Nie do końca wiem, jak to funkcjonuje. Natomiast w Turcji, owszem, jest bardzo wiele kobiet, które chustę noszą, natomiast nie jest to przymus. Wszędzie w Turcji możemy zobaczyć kobiety w chustach, ale również możemy zobaczyć kobiety w innych muzułmańskich okryciach, na przykład w burkach. Burka to jest taki strój, gdzie kobieta przykryta jest od stóp do głów czarną tkaniną, również jej oczy przykryte są materiałem, przez który bardzo ciężko dostrzec jej, dostrzec jej oczy. Nie są to natomiast najczęściej Turczynki, bardzo często są to Arabki, właśnie Arabki lub Syryjki. Kolejna kwestia to pismo. Wiele osób sądzi, że w Turcji pisze się alfabetem arabskim, tymi szlaczkami w drugą stronę. Natomiast od, na początku dwudziestego wieku Turcja przeszła szereg reform, które zmieniły ten kraj na nieco bliższy Europie. Jednym właśnie, jedną właśnie ze zmian była zmiana pisma z alfabetu arabskiego na alfabet łaciński. Jest tylko kilka liter, które różnią Alfabet turecki od naszego polskiego. Są to litery, które przypominają niemieckie, takie U i O z umlautami, które wymawia się jak U i Y. Kolejna kwestia, kebaby. Rzeczywiście w Turcji je się bardzo dużo kebabów, natomiast kebab turecki bardzo różni się od tego, który może, którego możemy spróbować w Polsce. Przede wszystkim nie ma jednego rodzaju kebaba. Jest bardzo wiele różnych klasycznych odmian, które różnią się rodzajem mięsa, sposobem zwijania, pieczywem, w którym mamy podany ten kebab lub jego brak, na przykład kebab na talerzu. I te kebaby bardzo różnią się od tego, co możemy zjeść w Polsce. Kiedy ja myślę o kebabie jedzonym w Polsce, to widzę środek nocy i wracanie z imprezy, jedzenie kebaba tylko dlatego, że nic innego nie jest otwarte o tej porze, o godzinie czwartej lub piątej rano. Turcy nadal pracują i podają kebaby. Natomiast ym, kiedy zjem takiego kebaba w Polsce, nie jestem głodna przez cały następny dzień, ponieważ on jest umaczany w sosach, podany w ciężkiej bułce. Tak jak wcześniej powiedziałam, w Turcji nie ma jednego rodzaju kebaba, natomiast jest, jest kilka podstawowych różnic i wcale nie chodzi tutaj o jakość mięsa, jak nam się może wydawać, bo wcale bym nie powiedziała, że to tureckie mięso tutaj jest o niebo lepsze. Na pewno jest inaczej przyprawione, na pewno dużo częściej możemy znaleźć kebab, który jest rzeczywiście sporządzony z prawdziwego mięsa, to znaczy te, to mięso na tym pachołku to nie jest jakaś mieszanka białkowo-mięsna, tylko jest to rzeczywiście mięso, które oni ręcznie układają jedno na drugim, a później e, kroją, tak jak e, wszyscy wiemy dokładnie, jak to wygląda. Przede wszystkim w kebabie nie mamy sosów i nikt nam takich sosów nie oferuje. Mogą nam zaoferować co najwyżej przyprawy, natomiast te kebaby są dużo bardziej suche i lżejsze niż te w Polsce. Na pewno bardzo często możemy znaleźć w nich frytki. W Polsce może to, to się wydawać zabawne, jak jeszcze do kebaba można napchać frytki, ale tutaj to jest bardzo częste. Poza tym warzywa. Nie dostaniemy tutaj surówki. Turcy podają kebaby ze świeżymi warzywami, z sałatą, z cebulą, z pomidorem. Tutaj nie ma żadnej niespodzianki. Natomiast nigdy nie spotkałam się z tym, że dostałam kebaba z surówką. Przejdę teraz do tematów nieco bardziej społeczno-obyczajowych i zacznę od wielożeństwa. Mój tata przed wyjazdem, przed moim wyjazdem do Turcji zapytał mnie, czy Turcy mogą mieć wiele żon. Otóż od początku dwudziestego wieku razem z tymi wszystkimi reformami również wprowadzono zakaz wielożeństwa. I nie jest prawdą, że Turek może mieć wiele żon. Natomiast słyszałam o pewnych historiach związanych z tym, że da się obejść to prawo i być może gdzieś na wschodzie Turcji są przypadki, że mężczyzna ma więcej niż jedną żonę. Mianowicie ślub w Turcji jest najważniejszy, najważniejszym ślubem w Turcji jest oczywiście ślub cywilny.
gdzie prawnie otrzymuje się status małżeństwa żony i męża. Natomiast jest również ślub religijny. Nie jest on praktykowany przez wszystkie pary, jedynie w takich kręgach bardziej konserwatywnych, kiedy rodzina się domaga najczęściej. Para bierze ślub muzułmański. Nie jest on konkordatowy, to znaczy jeśli zdecydujemy się na ślub religijny, to nigdzie tego na papierze nie ma. I skoro nie ma tego na papierze, oczywiście możemy się domyślać, że nie jest problemem posiadanie więcej niż jednej żony. Oczywiście nie będzie ona prawnie naszą małżonką. I rozwód religijny nie jest tak trudny jak rozwód kościelny w Polsce. Żeby zakończyć małżeństwo religijne, wystarczy powiedzieć trzy razy rozwodzę się z tobą i po wszystkim. Kolejny temat. Turcy źle traktują kobiety. I to jest mniej więcej znów tak, jak gdybyśmy Polaków porównali do złodziei samochodów. Po-, Polacy kradną samochody. Oczywiście, że jest bardzo wielu Polaków, którzy, którzy, którzy to robią. Natomiast nie można generalizować tak, że wszyscy Turcy źle traktują swoje kobiety. Natomiast z racji tego, że jest to kraj muzułmański, jest to kraj bardzo, bardziej, dużo bardziej konserwatywny niż Polska, jest cały szereg różnic, gdzie kobiety są traktowane przez Turków inaczej niż polskie kobiety przez polskich mężczyzn. Czy gorzej, czy lepiej, to już zależy od, to już zależy od indywidualnych preferencji, co jest dla nas dobre, a co nie. W rodzinach konserwatywnych obowiązuje model taki, że mężczyzna idzie do pracy, a kobieta zostaje w domu, zajmuje się sprzątaniem, gotowaniem i opieką nad dziećmi. Natomiast y, nie jest to tak, że kobiety, które prowadzą taki tryb życia, że one czują się męczennicami i wcale nie chcą tego robić. Nie, tutaj jest to normalne i y, miałam kiedyś y, możliwość zapytania dzieci w klasie, w szkole podstawowej, y, to było chyba z trzydzieścioro dzieci, y, która mama pracuje i tylko jedno dziecko podniosło rękę, także nie jest to nic y, tutaj dziwnego. Natomiast też nie jest tak, że kobieta jeśli nie chce, to nie może pracować. Wszędzie możemy zobaczyć, czy w sklepach, czy w biurach, czy w bankach. Wszędzie są kobiety i również nie, nie stanowi to większego problemu. Wszystko zależy, jest to sprawa bardzo indywidualna. Oczywiście może nam się wydawać, że pozycja kobiety jest w kraju islamskim nieco niżej położona niż pozycja mężczyzny. Widać to chociażby na co dzień, kiedy tutaj przyjechałam po raz pierwszy i stałam z grupką znajomych kobiet i mężczyzn. Kiedy podchodził jakiś mężczyzna, najpierw witał się z kolegami, a dopiero później z kobietami. I to też nie zawsze się z nimi w ogóle witał, nie zawsze je zauważał. Natomiast jest również cały szereg innych zachowań, w których można powiedzieć, że kobieta jest tutaj traktowana lepiej niż mężczyzna. I to jest bardzo obszerny temat tego, jak wyglądają związki mieszane między Europejkami i Turkami i na pewno na ten temat nakręcę osobny film. Uważam, że nie da się mówić o życiu w jakimś kraju bez generalizowania. Oczywiście generalizowanie bywa krzywdzące, bo nie zawsze chcemy być brani przez Chcemy być rozumieni przez pryzmat innej osoby, ponieważ mamy zupełnie inne podejście i tutaj również jest bardzo duży przekrój społeczny w, w każdej grupie, w każdej dzielnicy, w każdym mieście. Różnice w mieście i na wiosce. Jest tutaj bardzo dużo różnic i mogę mówić tylko z mojego doświadczenia i tylko, tak jak mówię, generalizując i zawsze pamiętając o tym, że nie każdy tutaj zachowuje się w ten sam sposób. Ostatnią kwestią, o której chcę Wam powiedzieć, jest fanatyzm religijny. Wydaje nam się, że każdy muzułmanin będzie starał się za wszelką cenę nawrócić nas na swoją wiarę i z Allachem na ustach będzie odcinał nam głowy. Może się tak wydawać z tego względu, że jest bardzo wiele informacji w mediach europejskich o tym, że takie incydenty gdzieś na świecie miały miejsce. Bardzo duży odsetek przestępstw w Wielkiej Brytanii czy we Francji spowodowany jest przez właśnie muzułmanów z różnych stron świata, nie tylko z Turcji. Natomiast ja nigdy nie czułam się w Turcji tak, że ktoś próbował nawracać mnie na swoją wiarę. I znam bardzo wiele par mieszanych kobiet, mężczyzn, kobiet Europejek, mężczyzn Turków i wcale nie wygląda to tak, że mężczyźni każą im siadać wieczorem i czytają im Koran. Wręcz przeciwnie, nie mają żadnego problemu z tym, że każdy w tym związku zachowuje swoją wiarę. I tak jak wspomniałam, ja nigdy nie czułam się, jakoby ktoś miał próbować nawrócić mnie na islam i e, próbował mi wmówić za wszelką cenę, że Allah to jeden, e, jedyny Bóg e, i jeśli myślę inaczej, to jestem skazana na piekło. Nigdy się tak nie czułam, ale tak jak wspomniałam, mogę mówić tylko na podstawie moich własnych doświadczeń. Jest w Turcji bardzo wiele rzeczy, które mi się podobają, jest również bardzo wiele, które mi się nie podobają i wydaje mi się, że jest to normalne dla każdego kraju. Zawsze znajdziemy coś, co nam wadzi w danym przypadku, w danej kulturze. Natomiast musimy pamiętać, że wybierając się do Turcji, rzeczywiście wybieramy się do zupełnie innej kultury, do zupełnie innego świata, do świata, w którym małżeństwa aranżowane to wciąż nie przeżytek, w których zachowania, które możemy rozumieć jako koleżeńską rozmowę, mogą być odebrane jako flirt, gdzie nie możemy zachowywać się dokładnie tak samo, jak zachowujemy się w Polsce. Natomiast jeśli mamy pragnienie przygody i poznania tego, jak się żyje w innych częściach świata, odrzucając myśl taką, że tylko Europa jest takim pępkiem świata, w którym wszystkie nasze zasady i prawa są słuszne, na pewno jest to bardzo ciekawy kraj do eksploracji latami, do obserwowania tego, w jak inny sposób można żyć. I Turcja, kiedy tutaj przyjechałam po raz pierwszy, wydała mi się takim orientem dla początkujących, to znaczy krajem muzułmańskim, w którym nie dostajemy po twarzy zaraz z powodu różnic kulturowych, a możemy im się swobodnie przyglądać. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Jeśli tak, łapka w górę, subskrypcja i zapraszam również na mojego Facebooka i na mojego bloga. Adresy znajdziecie w opisie. Do zobaczenia. Cześć!